Ja bym chciał walczyć z Mariuszem Pudzianowskim. A przecież ta cała hala była za mną. To było niesamowite.
Cześć Marcin.
Cześć.
Słuchaj, jak ci się podoba tutaj dzisiejsza, jak ci się podobała dzisiejsza konferencja?
No, muszę powiedzieć, że bardzo sympatyczna atmosfera. Przybyłem tutaj, żeby zobaczyć, jak ta organizacja wygląda od wewnątrz, by podjąć właściwe decyzje. Co i gdzie, że tak powiem, mnie poprowadzi do walki.
Tak, bo nie omieszkałeś też zapytać o to, o co chyba nikt tutaj nie śmiał wcześniej zapytać, bo ty wyszedłeś z tym pierwszy. Czyli czy to jest powiązane z High League'iem i z tymi sankcjami, prawda?
Chodziło mi o KRS, bo w KRS-ie widzę Lexy Chaplin, widzę Julitę Górską, która jest żoną Sławka Bielskiego. Sławek Bielski był w organizacji High League, natomiast Sławek Bielski nie jest objęty żadnymi sankcjami. Chciałem sobie doprecyzować, bo przecież nie ukrywam tego, że dostałem propozycję walki tutaj, więc chciałem po prostu wiedzieć, kto będzie moim szefem. No. Okazuje się, że mam dwie szefowe. No.
I bardzo dobrze, że tak się okazało, że są i dwie szefowe, bo teraz będziesz walczył dla dwóch kobiet. Jak się z tym czujesz?
Bardzo dobrze. Ja zawsze lubiłem kobiety, szanuję kobiety i cieszę się, że to kobiety będą zawiadywały tym projektem.
Czy ty dostałeś już propozycję w ogóle walki takiej ze szczegółami tutaj? Z kwotą i tak dalej, czy nie? Czy na razie sam taki rzut, że no tutaj Marcin może byś tutaj wystąpił u nas?
Nie, Ola, dostałem propozycję konkretną i tak naprawdę musiałem dzisiaj tutaj przybyć, by zobaczyć, czy ją przyjąć.
A czy ta oferta, jeżeli możesz zdradzić, różni się od tego, co oferował High League?
Tak.
Jest lepiej czy gorzej?
Inaczej. Jest na pewno inaczej.
Okej. Rozumiem, że Grand Prix chyba nie będzie, z tego co mówiono, więc wychodzimy z tej formuły. Czy ty masz już jakiegoś potencjalnego rywala na oku?
Ja bym chciał walczyć z Mariuszem Pudzianowskim. Ale czy do tego dojdzie, nie wiadomo. Myślę, że po 13,5 roku wrócić na Torwar 5 sierpnia w takiej walce byłoby czymś naprawdę takim nobilitującym. Zobaczymy. Wiem, że jakieś tam rozmowy są prowadzone, no ale to tylko rozmowy. Czy do czegoś dojdzie więcej w tej kwestii, to się dopiero przekonamy.
A słuchaj, jeżeli by ci zaproponowali na przykład tutaj Paweł Bomba Scarface się wyrywał, żeby z tobą zawalczyć.
Widzę, no łazi gdzieś tu się pląta pod nogami, no. No ja nie mam problemu, no przecież ja nie unikam walk. Ja mogę walczyć z każdym. Będzie chciał takiej walki, to ją dostanie. Nie ma problemu.
Ostatnio na tej jeszcze konferencji High League, która się odbyła, miałeś tam potyczki słowne, ale też byłeś wychwalany jako faworyt tego Grand Prix, które miało się odbyć. Jak ty się z tym czułeś?
No wiesz, rywale byli zróżnicowani i to spowodowało, że chyba też się czułem jako faworyt. Ale wiecie, to są tylko sporty walki. Ja znam taką sytuację, że gdzieś mój kolega wychodził do walki na KSW jeszcze przed walką. Przy wyjściu na halę uderzył głową o rusztowanie i rozbił sobie całą głowę. Wyszedł do tej walki, ale krew zalewała mu całe oczy. No i ciężko walczy się z taką kontuzją, więc ja wiem jedno. Dopóki, to zawsze też powtarzał Jerzy Kulej, dopóki sędzia nie podniesie twojej ręki na gest zwycięstwa, to nie wygrałeś.
A ty nie czujesz, że, bo ja mam takie odczucie, że ty w ogóle po tych jakby seriach jakby porażek, po w ogóle fame, po tym, co się stało z Kasjuszem, to był bardzo negatywny wydźwięk na twoją osobę. To znaczy tak negatywnie się ludzie w większości wypowiadali w mediach. A odkąd ty właśnie wystąpiłeś w tym Grand Prix i miałeś, albo wcześniej jeszcze, kiedy miałeś zawalczyć z Jackiem Murańskim, to nagle stałeś się tą dobrą, białą postacią i ludzie zaczęli cię bardzo szanować, bardziej szanować, może tak to ujmijmy, i pozytywnie się o tobie wypowiadać. Czy ty czujesz, że dzięki temu właśnie jakby to się stało, czy jaki to mogło mieć wpływ?
Ja myślę, że za bardzo próbujesz to wszystko dogłębnie przeanalizować. A tego się nie da przeanalizować, ponieważ ja miałem swoje uniesienia i swoje pikowania w dół. No nie obraź się, ale gdy byłaś jeszcze małą dziewczynką i od tamtej pory
Nie obrażam się.
tak moje życie funkcjonuje, więc być może ty zaobserwowałaś to pierwszy raz, ale ja już taką sinusoidę czy jak to mówi nasz prezes NBP płaskowyż, widziałem już wielokrotnie w swoim życiu. Także to nie jest dla mnie nic nowego. Zwykle jest to u mnie tak.
Czyli nawet...
Teraz akurat jest tak.
Okej, i jak się z tym czujesz? Czyli sobie jest to już przywykłeś.
Tak jak się czułem przy poprzednim tak.
A jak jest tak?
Jak walczyłem z bonusem na pierwszej gali Fame MMA, też było tak. Później wygrałem z Lwem, też było tak. Później nie wszyscy rozumieli, dlaczego się zachowałem, jak się zachowałem, więc mnie hejtowali. Ale o dziwo, ale to, co mnie najbardziej zastanawia, i to jest chyba naprawdę świetny materiał na jakąś pracę socjologiczną, że po tak fatalnej walce, jaką dałem w tej pierwszej z Pawłem Jóźwiakiem, no fatalne, no sam się wstydzę tej walki.
Ludzie tak mnie wspierali, ci młodzi ludzie, no to jak mnie przyjęli na gali w Spodku przed drugą walką z Pawłem Jóźwiakiem, to było coś nieprawdopodobnego, przecież oni jeszcze wtedy nie wiedzieli, jak ja zawalczę. Bo za zasługi okej, stoczył dobrą walkę, można propsować, ale ja wtedy jeszcze nikt nie wiedział, jak ja zawalczę. A przecież ta cała hala była za mną. To było niesamowite, więc nie potrafię też dokładnie tego tak naprawdę ocenić, dlatego się w to nie zagłębiam. Fajnie, bardzo mi miło, że mam tak wielu fanów, przede wszystkim wśród tej młodej widowni freak fightów.
Chodziło mi o Prime. Teraz Jacek Murański przyszedł do Prime'u. Myślisz, że co było powodem tego? Czy tutaj organizatorzy, czy on sam?
Myślę, że dla niego to była wymarzona sytuacja, żeby po prostu najzwyczajniej w świecie spierdolić, bo on się po tej konferencji prasowej, kiedy został zliściowany, to nie dla radości i gawiedzi, tylko jemu się to po prostu należało jak psu kość za to podłe zachowania w stosunku do dzieci, czy to do mojego dziecka, czy to do dziecka Nitra, czy to do dziecka swojego rodzonego brata. Jemu się to absolutnie należało. Natomiast on się poczuł po tej konferencji przytłoczony i taki no zbity. No, on się poczuł zbity i on wie, że walka ze mną to jest dla niego pewna porażka i nigdy by do takiej walki nie doszło i w ogóle nie ma co sobie tym zaprzątać głowy, bo nawet jakby mnie w tym hipotetycznie Grand Prix wylosował, to i tak nie wierzę, żeby on by do tej walki przystąpił. To on by wymyślił kolejną odnowienie kontuzji albo coś tam, albo coś tam.
Wiesz co, jeszcze zapytam cię, właśnie jeżeli o nim mówisz, to czy uważasz, że w ogóle oprócz niego był jakikolwiek przeciwnik, który był dla ciebie w jakiś sposób groźny?
W tym Grand Prix byłem faworytem tego turnieju. Lizak byłby dla mnie pewnie niewygodny, no bo taki kurczę lekki, a jednak umiejący coś w tym MMA, więc byłoby to dla mnie, on by był dla mnie niewygodny, ale z kolei ja dla niego byłbym niebezpieczny. No to tylko tyle, no.
A czy z Pawłem Jóźwiakiem już masz jakieś wstępne rozmowy na temat trzeciej walki?
Nie, jeszcze nie rozmawialiśmy, ale jeżeli Paweł będzie się upierał, to ja mu tą walkę oczywiście dam.
A jak obstawiasz teraz tą walkę, którą będzie miał stoczyć?
Wygra w cuglach, jestem o tym absolutnie przekonany, tego mu życzę. Ma wszystko, żeby wygrać. Paweł przede wszystkim jest ambitny, potrafi się bić, może nie jest finezyjnym technikiem na pewno, ale potrafi się bić. A Murański nie potrafi zadawać ciosów, no więc jestem przekonany, że ten prawy Pawła, który ma całkiem fajny, taki długi, po prostu któryś z kolei wywróci tą starą gangrenę i będzie po zabawie.